Ale fajnie, nie? No.
Weź kurwa to światło.
Kurwa, deszcz napierdala jak chuj.
Fajnie kurwa. Kurwa chłodno jest.
Pa, zobacz na motor. Pa, latarka jak to daje.
Daję moc. Ty weź, no masz właśnie co jest. Może to kurwa rósł, kurwa. No to już ta wyrosną.
Tam kamienie pozwoziłem, zobacz. Te kamienie, co tu są, to ja przyniosłem. Zobacz, tu jak złoto one wyglądają.
Skąd je masz?
Fajne, nie?
Skąd je wziąłeś?
Z tamtej działki. Opuszczonej. Ryby tam do oczka powpuszczałem.
O, to kamieni można było więcej tej serii nanieść.
To właśnie one z torów były przyniesione te.
O, to chce więcej ich?
No.
Ja.
Tych mogę z tobą iść teraz i nazbierać.
Teraz kurwa też pada debilu.
No właśnie, wiem.
Ale się rozpadało.
Jak złoto. Pana tego.
A potem mi kurwa nagrywasz to.
Zajebiście wygląda, nie?
A to będzie deszcz napierdalał. Może ryba...
Już na zawsze chcę z tobą być.
Weź kurwa te światło.
Już na zawsze w ramiona nocy.
O, widzę, że wystarczy wszystko pomalował.
Ale zajebiście. Już na zawsze chcę z tobą być.